To koniec polskiego rolnictwa?
Marszałek Bosak przekazuje dramatyczne informacje. Tego musisz posłuchać.
Chcemy poinformować, że stało się to, przed czym ostrzegaliśmy, ostrzegaliśmy od paru lat, to znaczy e, rządzący Polską politycy zdradzili interes polskich rolników i otwierają nasz rynek, właściwie robi to Unia Europejska przy ich obojętnej akceptacji, na zalew towarów rolnych z Ukrainy. Tym razem już nie na bazie przepisów tymczasowych, tym, tym razem na bazie znowelizowanych umów wieloletnich. Zanim powiem, jak do tego doszło, a powiem, jak do tego doszło, kilka faktów, które pokazują dramatyzm sytuacji. Porównanie nowych przepisów, które wchodzą z końcem października, do tych, które były przed wojną. Następuje, proszę Państwa, drastyczny wzrost kwot kontyngentów. Dla przykładu cukier pięciokrotnie z dwudziestu tysięcy ton na sto tysięcy ton. Miód sześciokrotnie z sześciu tysięcy ton na trzydzieści pięć tysięcy ton. Jaja trzykrotnie z sześciu tysięcy ton na osiemnaście tysięcy ton. Sok jabłkowy trzykrotnie z dziesięciu tysięcy ton na trzydzieści tysięcy ton. I mówimy tu o produktach, dla których Polska jest ważnym producentem i nawet eksporterem. Ukraina może eksportować do nas produkty rolne zawierające niedozwolone i od lat w Unii Europejskiej niestosowane pestycydy i substancje chemiczne. Jak polski rolnik ma z tym konkurować? Trudno powiedzieć. Ministrowie na ten temat nie chcą rozmawiać. Natomiast to, co jest najciekawsze, to że rząd polski nie tylko nie wyra- nie, nie, jakby nie wyraził sprzeciwu w tej sprawie. Rząd polski poparł te nowe warunki.
Zostaw łapkę w górę i komentarz, jeśli popierasz marszałka Bosaka.